Jak myślicie, gdzie jedziemy? W lutym. Dobra, jeszcze nie ma lutego. Słuchajcie, jedziemy na grilla. Tak. Ach, jak za starych czasów to nagrywanie moje takie z lecącego auta, że tak powiem. Kochani, spójrzcie, jaka piękna aura. Mariuszek mówi do osiemdziesięciu. No i co ci to dało?
No, że mogę łapać, nie?
Że możesz łapać, tak?
A tak uciekają.
Pochwal się, co możesz łapać. No, w co grasz, powiedz. Każdy wie, że w Pokémon Go, no. Dobrze. Ja się nie śmieję z ciebie, nie? Ja pierdolę, za idiota ty. E, ten, słuchajcie, ludziska, jedziemy, nie uwierzycie, tak jak mówiłem wcześniej? Nieważne, że jest luty, nie? Jezu, co ja mam z tym lutym, nie? Mamy, który dzisiaj jest? dwudziesty...
dwudziesty dziewiąty.
Chociaż no dobra, no dobra, mamy luty, no. Dobra, mamy dwudziestego dziewiątego stycznia. I jedziemy na grilla. Znaczy ognisko dokładnie. Grill nie, tak ognicho. Wiecie co, kiedyś dawno temu w Holandii poznałem takiego ziomka. I jakoś tak utrzymuję kontakt cały czas, kurczę, niesamowite. Chociaż bardzo rzadko ze sobą, kurde, piszemy, gadamy, ale jednak teraz tak się troszeczkę, że tak powiem, odnowił kontakt. Koleś z Bracholem zbudowali sobie bazę, nie? Tak wiem, stare konie budują sobie bazę, nie? Może jeszcze kurwa domek na drzewie. Słuchajcie, budują bazę, a patrząc też na to, że my mamy jakąś zajawkę na nagrywanie przeróżnych filmików wojskowych. Cały czas filmy dwa zmontowane czekają i nie wiem, co z nimi zrobić. Ale cały czas jest pomysł, żeby założyć kanał kolejny. No i powiem wam, że tam będą możliwości na, na tej ich bazie, żeby coś ponagrywać, także lecimy do nich zobaczyć. Dobra, muzyczka. Massive Attack. I lecimy. I jesteśmy. I właśnie jakieś kijki macie, żeby ten?
Są.
Wszystko jest, widzicie? I to jest fajne. To mi się podoba. A ten kijek cholerny, myślałem, że jest dłuższy. Kupiłem sobie nowy kijek, no bo nie miałem wyboru, musiałem kupić, bo tamten już był w rozsypce, ale wiecie co, no to jest po prostu... Może to jest prawie połowa tego, co miałem tam, nie?
To jest maksymalna?
No to jest maks, nie?
O kurde.
No i spokój, nie? W ogóle. Słuchajcie, jesteśmy na planie kolejnego sezonu Walking Dead, także idziemy do Aleksandrii, idziemy do Aleksandrii teraz. O, o kurde, o fuck, powiem wam, zamurowało mnie. To rzeczywiście jak, jak Walking Dead, nie? Trochę. Proszę, jaka kulturka, kurde. Panie, tego się spodziewałem, nie? <laughs>
Ej, i tak ognisko powinniśmy robić, nie? Wykopać dołek.
No tak, tak powinno być, nie?
Siemano.
Jest sam on, nie?
Siemano, cześć. Siemka, cześć.
Ej, Mariusz.
Przemek.
<laughs> Ile się nie widzieliśmy? Na budowie wtedy.
Tak, ostatnio było ile? Rok temu? Nie no, dwa lata temu.
No kurde, nie będzie z rok dobry, no.
No, dobry rok będzie.
Słuchajcie, tu serio jest jak na planie kolejnego sezonu Walking Dead. O, tutaj pułapka widzę. Musisz te gwoździe tak ustawić na sztorc. Nie no, żartuję. Ale dobra, słuchajcie, bo już ja już tam byłem przed chwilą z kolegą, ale idę się przejść. Teraz jeszcze raz pokażę wam. Bo to jest tylko tutaj takie miejsce na ognisko. Chłopaki zrobili. No, a teraz tutaj się wbijamy. I spójrzcie. Będzie piętro podobno jeszcze. Także kurde no. Nie mogę się doczekać, jak tu przyjadę wiosenką wczesną. O, tu będzie lepszy widok chyba. Potem spróbuję tam wejść. A tu jest stara baza. A i tutaj jest właśnie... Tu jest coś pięknego leży w ogóle. Z apokalipsą ci do twarzy. To jest to. Gdzieś zapoluję na grubego zwierza. Żarcik. Spójrzcie, co tutaj jest. Mam obsesję. Od, od lat mam obsesję, kuźwa, na broń. Zbieram sobie jakieś tam karabinki. Wiadomo, nieprawdziwe. Chciałbym prawdziwe, wiadomo, żebym chciał, ale... Ale w ogóle A K czterdzieści siedem to jest takie moje marzenie. Ma, malutkie. I kuźwa, nie wiem, na tą Ukrainę zaraz pojadę, nie? Gdzieś tam przyczaję się przy granicy. Może kupię od kogoś. <laughs> Chciałbym. Naprawdę, wierzcie mi, nie pierdoliłbym się, kupiłbym sobie, nie? Kałacha, nie? I z tak, z, nie wiem, z tysiąc pestek, nie? Czyli naboi. Dla tych, co nie wiedzą. No dobra, Łukasz, zejdź na ziemię. Jesteś w Polsce. To nie jest, kuźwa, Syria. Kuźwa, tam jeszcze coś jest. No nie wierzę, nie? O kurde. Z nóżkami. <laughs> Kur- Nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno użyć broni. Nie wolno, nie wolno, nie wolno jej porzucić. To jest to. Na przełomie stycznia a lutego kiełbaski. Taki mamy klimat, nie? Takie mamy zimy, że można, kurde, smażyć kiełbachy. A nie, tak serio, nawet jakby było, powiem wam, minus dwadzieścia i śniegu po pas też byśmy na pewno sobie zrobili takiego grilla. Ale wali po oczach, kurde. <laughs> Stój, stój, Mariusz. No, także widzicie. Ja wiem, tak gadam od miesiąca czy od dwóch, że ten odcinek wiedzie pierwszy i wierzcie mi, za, za chwilę zobaczycie, naprawdę już wjeżdża, wjeżdża dzisiaj odcinek z naszej wyprawy, bo już tak, kurde, to przekładam, przyciągam i... A my tymczasem nażremy się, napijemy. Co prawda Somersby jedno piwko, po dwóch godzinach można jechać dalej. No i co, posiedzimy trochę i spadamy, nie? Rekonesans zrobiony, tak jak już mówiłem wcześniej, będzie prawdopodobnie kanał drugi, coś militaria, jakieś nasze filmy głupkowate będą i nie tylko, co nie, brodaty?
No a ja.
Będziemy się strzelać, kuźwa. Jeżeli stracisz kolejną jedynkę, nie?
Wiecie, co mi się przypomniał film z Denzelem Washingtonem? Dzień próby. Polecam. Denzel Washington. Jak ktoś oglądał, wie, o co chodzi. Co prawda on tam miał, kurwa, konkretne klamy, nie? Polecam, zobaczcie sobie. Że co, proszę?
Może po polsku?
Nie wiem, co to za język. Co, komandosi? Gotowi do wojny?
No jak?
No.
Zawsze i wszędzie.
Dobra, słuchajcie. To kończymy. Zapraszam was na pierwszy odcinek naszej wyprawy. Trzymajcie się i, i do następnego. Nie wiem, kiedy się zobaczymy. Miało być kiedyś co tydzień, ale nie pykło. No, to jest tam raz na pół roku, nie? <laughs> Trzymajcie się, cześć.